Cześć kochani, tu Agnieszka, zapraszam Was dzisiaj na Mierzymy z H&M. Ja wiem, że u mnie ostatnio, jeżeli chodzi o domowe mierzymy, to rzeczywiście króluje H&M i Zara. Ale tak, dzisiaj znowu H&M. Tym razem troszeczkę inaczej, bo mam i coś z online, i mam rzeczy, które kupiłam stacjonarnie, części w ogóle nie mierzyłam, tak właśnie, żeby zrobić fajny film i z Wami pierwsze wrażenia, żeby były. Także jeżeli jesteście ciekawi, co kupiłam, co tutaj mam, co Wam pokażę, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeśli film będzie się Wam podobał, zostawcie proszę kciuk w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. I słuchajcie, kupiłam parę rzeczy tutaj, kupiłam, mam nawet biżuterię. O! Zaczniemy... Nie wiem, gdzie ta biżuteria jest, zaraz tutaj dotrzemy, bo ja to wszystko mam w takiej torbie. <laughs> Tym razem nie żadne opakowanie właśnie H&M-owe, tylko wszystko wrzuciłam sobie do takiej torby dużej z Zary zakupowej. I tutaj sobie te rzeczy leżą i czekają. Zaczniemy od ubrania, słuchajcie. Udało mi się znaleźć granatową bluzę. Wydaje mi się, że to jest taka, jakbym chciała, ale ją zmierzyłam, ale tak bardzo na szybko w sklepie, więc jeszcze z Wami tutaj będę ją mierzyć. Udało mi się znaleźć i jest to bluza jedynie dostępna stacjonarnie. Chciałam znaleźć większy rozmiar na stronie, bo kupiłam tę i tak sobie pomyślałam, że może większa by była jeszcze lepsza, ale wyszukiwałam na wszelkie sposoby i pokazuję za każdym razem, że tylko kosmetyk, nie wiem czemu kosmetyk, produkt dostępny tylko stacjonarnie. Więc pojadę jeszcze do drugiego H&M-a i zobaczę, może tam znajdę większy rozmiar, ale wydaje mi się, że ten sam w sobie też jest ok. Pokażę Wam metkę z kodem, tak to zrobimy, bo nawet jak Wam bym podała kod, no to nie ma linka. Także pokazuję Wam po prostu metkę z kodem, jeżeli Was ta bluza zainteresuje. Kurczę, no wyostrz się. To żebyście mogli sobie... Czekajcie, przybliżymy to jeszcze i damy ostrość. Nie wiem, czy chwyci. Panie chwyci. O tak, może być najbliżej. To żebyście mogli... Teraz muszę na siebie. Żebyście mogli sobie znaleźć tę bluzę po prostu po kodzie, po zdjęciu, zrobić print screena z tego przed chwilą, co tutaj Wam pokazałam i w sklepie na przykład pokazać. I to jest bluza granatowa. Wreszcie znalazłam bluzę granatową, która mi pasuje po prostu, w której się dobrze czuję. Oczywiście ona też ma napis, ale ten sezon to jest sezon, w którym przełamałam się i dobrze mi z tym, jeżeli chodzi o takie nadruki, no bo to też jest bluza z H&M. Tej już na stronie nie dostaniecie. W sensie dostaniecie ją czasami, możecie ją upolować, bo przez większość czasu jest wyprzedana. Ale właśnie mam tutaj granatową, no i też tak dziwnie z tą dostępnością trochę jak dla mnie. Nie powinno tak być w ogóle, nie? Powinno być na stronie wszystko, co jest w sklepach stacjonarnych. No w sklepach stacjonarnych czasami nie ma siły, żeby było wszystko, co jest online, ale w drugą stronę to tak powinno działać według mnie. W każdym razie to jest taka szersza bluza, ja ją mam w rozmiarze M, bo właśnie nie było L-ki, była tylko S-ka i M-ka i stwierdziłam, że zmierzę sobie. 105 zł pewnie widziałyście na metce.
I jest granatowa, ma lekko obniżoną linię ramion i tu mamy jeszcze napis jakiś tam Manhattan, tylko to jest w ogóle naszyty. Manhattan, tak, Manhattan. Nauczyłam się, jak byłam w Stanach, słuchajcie, w liceum. Czy to, no to w liceum było. Pracowałam na Manhattanie. Kurczę, no nie mogę z tą ostrością. I wszyscy tam mówili Manhattan. <laughs> I taki jest akcent i tak mi zostało. Także taka bluza, spoko, Manhattan jest fajny, więc bluza mi się bardzo podoba. Granat to jest to, czego szukałam, także założę teraz i Wam pokażę, jak leży i sama też tak naprawdę na spokojnie sobie zobaczę, także mierzymy. Sama jestem, kurczę, ciekawa, jak ta bluza wygląda. <laughs> Założyłam do spódnicy panterkę z Reserved, tej z Reserved, bo mam też z Zary. I widzicie? Ona, czekajcie, jeszcze muszę troszkę oddalić chyba. O, tak będzie lepiej. Ona jest fajnej długości, jest też wystarczająco luźna. Zastanawiam się, czy w tym fasonie, gdzie ściągacz jest troszkę węższy, nie byłoby tak, że Elka byłaby po prostu zbyt obszerna. Tak się zastanawiam. Tak wygląda z boku. Ja sobie sama też zobaczę. Nie no, spoko. Rękawy, nie będę szukać Elki chyba. Rękawy, jak widzicie, mają obniżoną linię. Muszę zrobić jedną rzecz, bo wydaje mi się, że brakuje nam trochę światła. Tak, było troszeczkę za ciemno. Więc sorry za to. Teraz może też <laughs> być za ciemno trochę, ale jakoś damy radę. Także taka granatowa, fajna, można sobie podciągnąć rękawy, chociaż one są trochę luźne. I teraz jak tak podciągam, to spadają, ale można je ewentualnie też zawsze, wiecie, podwinąć. Jak zobaczymy, jak będzie, jak je podwinę. Nie, to, bo wtedy wychodzi ten miś. No okej, no to może nie są idealne rękawy. W sensie jak je podwinę powyżej łokcia, to jest okej. I to mnie w sumie satysfakcjonuje. Także mamy tutaj, jak widzicie, ten napis. On jest niewielki, nie rzucający się w oczy, więc wydaje mi się, że jest okej. I tutaj jeszcze takie wykończenie trójkącikowe. No fajna bluza, taka jakiej szukałam tak naprawdę. I nawet ten napis teraz jak założyłam do spódnicy, to nie przeszkadza mi. O, powiem tak, bo się zastanawiałam, czy nie lepsza by była taka całkiem gładka, ale on jest taki malutki i jest ok. Także jest ok według mnie. Co sądzicie? Pokażę Wam jeszcze z tyłu i sama sobie też z tyłu zobaczę. Ej, w ogóle coś Wam pokażę. Wyciągnęłam ostatnio leżącą od lat torbę, taką z Teda Bakera. Taką, to jest tworzywo, nie? Przypomniałam sobie o niej, że jej dawno nie nosiłam i tak mnie naszła na nią strasznie ochota do takich właśnie granatów, niekoniecznie do panterkowej spódnicy w tym momencie, ale straszna ochota mnie na nią naszła, więc ją wyciągnęłam, a jakoś nie nosiłam jej długo, długo jej nie nosiłam, a teraz będzie jak znalazł, nieprzemakalna przede wszystkim. Także tak się ta bluza prezentuje. Piszcie, co sądzicie, idziemy dalej. Teraz pokażę Wam biżuterię. Już zaczęłam, myślałam nagrywać, ale oczywiście nie włączyłam aparatu.
I kupiłam sobie biżuterię, denerwuje mnie ta kita tutaj. Kupiłam sobie biżuterię z H&M. Dlaczego? Dlatego, że jestem bardzo wkurzona na Anię Kruk, od której biżuterię kupowałam, bo wszystko mi ściemniało, po prostu wszystko. To jest srebrna, pozłacana biżuteria, wszystko, a jakieś kolczyki, łańcuszki i tak dalej, które mam nawet i z Sheina, które mają x lat i były, nie wiem, po $3, nic im się nie dzieje praktycznie, więc stwierdziłam, że kupię sobie biżuterię z sieciówek i ja wiem, że bardziej sensowne byłoby kupić na przykład biżuterię złotą po prostu, ale jak tak przeglądałam różne rzeczy, to nie za bardzo mi się cokolwiek podobało, żeby miało dobrą próbę i żeby było po prostu fajne. No Ania Kruk też ma za próbę 3,75, czyli 37,5%, o ile dobrze pamiętam. 3,75. Bo jak macie próbę 3,75, to jest 37,5%. Jak macie próbę tam 5 coś tam, coś tam, to to jest tak jakby dajecie sobie przecinek przed ostatnim. I to macie procent ile złota. I nie do końca mi się rzeczy podobają, które są. Możecie mi polecić jakieś firmy, marki bądź jubilerów, gdzie jest rzeczywiście fajna, ciekawa biżuteria, a nie tylko jakieś takie najprostsze i zachowawcze rzeczy. No i skończyłam z biżuterią z H&M po prostu, ale spoko, mi to nie przeszkadza. Ja, tak jak mówię, biżuteria sieciówkowa lepiej mi się trzyma niż biżuteria pozłacana. Więc co kupiłam? Kupiłam sobie kolczyki, perełki takie, bardzo ładne. Stwierdziłam, że takie niewielkie kółeczka perełkowe, spoko. Mam takie jedno koło wielkie, to jest taki kolczyk, w sensie są takie kolczyki, że z jednej strony jest kulka perła, a z drugiej strony jest takie wielkie koło i to było też na wzór jakiegoś, pamiętam któregoś z projektantów sprzed kilku lat, mam coś takiego, ale chciałam takie malutkie właśnie, znaczy takie kółeczka perełkowe i one kosztowały, zaraz Wam powiem, 25 zł, więc nie uważam, żeby to był majątek. Wydają się leciuteńkie, spoko. Tak Wam szybko pokażę tę biżuterię. Kolejna rzecz to jest łańcuszek. Złoty łańcuszek w złotym kolorze z takim serduszkiem. Były też z serduszkiem czarnym, były z serduszkiem czerwonym, które bardzo mi się podobały, ale chciałam kupić tak naprawdę z czerwonym, ale jakoś to mi się zawsze kojarzy, jakby była rana na ciele, jak wisi na ciele takie oczko jakieś czerwone. I tak stwierdziłam, że nie. Czarny też nie, więc kupiłam ostatecznie z taką jakby jakąś masą perłową, coś takiego. Chciałam właśnie serduszko i też widziałam różne serduszka i nie wszystkie mi pasowały po prostu jakieś złote. Więc zobaczyłam w H&M, stwierdziłam, dobra, bierę. I to kosztowało 20 zł. I mam jeszcze jedno serduszko, większe serduszko, no bo tam było dużo różnych <laughs> serduszek. A ja lubię serduszka po prostu. I szukałam od dłuższego czasu jeszcze na takim trochę grubszym łańcuszku, trochę bardziej żółtym złoto i mamy takie serduszko, po prostu też złote. Więc takie moje zdobycze biżuteryjne 27,99, więc łącznie zapłaciłam tam trochę ponad 70 zł za te trzy rzeczy, za te kolczyki i dwa łańcuszki. Także to Wam chciałam też pokazać. Jak tylko będą na stronie, to też Wam je oczywiście podlinkuję. A teraz lecimy już z ubraniami. O, to kupiłam sporo wcześniej, ale tak jakby czekałam, żeby jeszcze zebrać więcej rzeczy do filmu, do mierzymy. I wtedy Wam pokażę jeszcze jedna bluza. I tę bluzę mierzyłam sama, ale i to nawet Wam mówiłam, bo mierząc tę bluzę kręciłam fragment do filmu 7 dni 7 stylizacji, ona sobie tam wisiała, ale nigdy Wam jej nie pokazałam. Natomiast była brudna i jej wtedy stacjonarnie nie kupiłam, ale zamówiłam sobie na stronie. To jest bluza z tej samej serii, którą mam na sobie, czyli z tej, co ta bordowa. Ta bluza tym razem jest właśnie biała, ma taki sam idealny do satynowych spódnic fason i jeszcze taki nadruk tutaj z przodu jakiś, co tu jest w ogóle napisane? Fleur Perfume. Mój młody teraz ma pierwszy rok francuskiego w szkole i ja francuskiego totalnie nie <laughs> znam. Słuchajcie, ostatnio korzystając z tłumacza Google źle go nauczyłam. Bo było comment ça va? To jest jak się masz bodajże, ale było też jak masz na imię i ja go nauczyłam, coś mi tłumacz źle przetłumaczył, dopiero później się zorientowałam, jak z moim tatą gadałam, bo mój tata z kolei francuski zna i mi powiedział, że nie, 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 to nie to. No w każdym razie ciężki rok przed nami, bo ja się będę uczyć francuskiego razem z moim młodym oczywiście. No i tutaj, taka tutaj też piękna dusza na tej pisze Belam, tak? Chyba się mówi, to wy mi napisałyście, ja nie wiem, nie znam <laughs> francuskiego, więc ça va, mogę powiedzieć, czyli co tam u Ciebie słychać, odpowiada się merci bien, o tak. Także jeszcze taka i tutaj już mam rozmiar L. Jeżeli chodzi o skład, słuchajcie, o, w tej pierwszej Wam składu nie pokazałam, bo ja się tutaj jaram jak po prostu, nie wiem co, szczur na otwarcie kanału. 60 bawełna, 40 poliester. Dużo poliestru, ale jedyna, która mi pasowała, więc wzięłam. A tutaj, o, tu jest takie wykończenie od spodu, jeszcze Wam pokażę. Takie, nie żaden puszek, nie żaden meszek. I tutaj mamy 100% bawełny, więc jest dużo lepszy skład. Tamta kosztowała 105 zł, a ta bawełniana kosztuje... A, tutaj nie mam ceny, dobra, bo ona była z online'a. Także taka w złamanej bieli też Wam pokazuję i piszcie, co sądzicie. Dobra, i ta bluza teraz, tak wiem, bluz ci u mnie dostatek, ale myślę, że czuję się już zaspokojona ilością bluz, które mam, fasonami i tak dalej, więc pewnie jeszcze jakieś będziemy mierzyć i tak dalej, ale tak, jestem satisfied, bardzo satisfied. Ta jest taka, to jest ten sam fason, który mam w tej bordowej, tak jak Wam powiedziałam. Też mamy tutaj jakiś większy napis, ale też tak jakby, nie wiem, Pogodziłam się, ale one muszą się czymś charakteryzować, bo to nie wszystkie napisy mi się podobają. Mam wrażenie, że tak jakby godzę się z tymi, gdzie jest jakaś kursywa, gdzie są właśnie jakieś takie zamknięte wzory, coś takiego, że to wygląda trochę, że mogłoby być jakimś, nie wiem, opakowaniem biżuteryjnym. No, ciężko mi to wytłumaczyć, bo wiecie, że ja całe lata nie nosiłam żadnych nadruków, bo po prostu nie lubiłam, a akurat w tej kolekcji H&M są takie nadruki, które tak jakby są dla mnie w punkt. Nie wiem, no, zmieniamy się, wiadomo, pokazuję Wam z różnych stron, także ta jest taka, ta jest trochę luźniejsza, nie? I troszkę dłuższa, ale moim zdaniem, bo Wy mnie nie widzicie w całości, ja się tutaj widzę w lustrze, moim zdaniem obydwie wyglądają po prostu fajnie, także ta jest kolejna i obie te bluzy ze mną zostaną. To tak jakby bez dwóch zdań. Ciekawa jestem, co Wy sądzicie, oczywiście, jak zawsze. Natomiast czasem jest tak, że wpłyniecie na moją decyzję, a czasem jest tak, że nie wpłyniecie. I wydaje mi się, że w przypadku tych dwóch bluz nie wpłyniecie na moją decyzję, choćbyście nie wiadomo co napisali. Także idziemy dalej. I słuchajcie, tam była jeszcze część wieszaków z jakimiś takimi final sale, czy jakieś ostatnia okazja, tak, pierdu, pierdu, bardzo duże zniżki. I znalazłam spódnicę w rozmiarze, jakim ja ją wzięłam rozmiarze? 40, taką bukletę tweedową, krótką. Nie mierzyłam jej w ogóle, czarną, po prostu prostą, czarną, zapinaną tutaj na zamek. Widzę, że tu jest, a jest nawet guzik, myślałam, że już odpadł gdzieś tam w trakcie życia tego ubrania. I ona kosztowała, uwaga, 24,99, 25 zł. Przeceniona, tu widzę jakaś cena 44, 40, no i końcowa, przeceniona ze 128 na 24,99. Tak, także wzięłam taką spódnicę, zaraz ją sobie zmierzymy do czegoś, do jakichś rajstop, chyba do mokasynów, bo kozaki mam wszystkie pochowane. Tutaj już jest 100% poliestru, ale powiedzmy sobie szczerze, mi to nie przeszkadza, jeżeli chodzi o jesień chłodniejszą, bo to jest taka spódnica, jeszcze Wam tutaj pokażę fakturę, na chłodniejszą jesień właśnie do grubszych, dla mnie przynajmniej do grubszych rajstop i do jakichś kozaków, botków. Chłopaki! Oświetlenie mi psują. Chłopaki! Nie ganiać się. Także taka krótka, zobaczymy czy bardzo krótka też. Za 25 zetów stwierdziłam, że wezmę, zmierzę z Wami i zobaczymy, czy będzie ok, czy nie. Także mierzymy. Zostawcie moją lampę. No nie, wiecie co? Ona jest taka na styk, tak szczerze mówiąc, ta spódnica. Taka na styk.
No. Musiałabym ją... Znaczy jakbym ją do talii podciągnęła, tak jak teraz, to spoko. Ona się dopnie, ale wtedy jest hiper krótka. Ona jest strasznie krótka, spójrzcie. Mam nadzieję, że jest ostry, że jej nie zażarło. Bardzo krótka, taka ledwo za pupę. To chyba nie są moje klimaty, nie czuję się dobrze w niej. Także no, czasem tak jest, słuchajcie, że okazja, <laughs> okazja, tu się okazuje, że jednak nie. Więc jakby była, o, jak jej nie zapnę, jakby była takiej długości, to jest okej dla mnie. Ja się lepiej czuję po prostu w takich długościach, a takie niemalże odsłaniające pupę to nie. Myślałam, że ona będzie też bardziej trapezowa. Myślałam, że będzie troszkę taka właśnie taki większy trapez, że tutaj ten dół będzie troszkę tak, tym bardziej, że jest w rozmiarze 40, to sobie myślałam, że taka spoko, ale nie, będę musiała ją zwrócić. Także jak coś, to ja jestem na nie. Idziemy dalej. I rzecz kolejna, słuchajcie, która była tylko w jednej sztuce, w jednym rozmiarze i chciałam, żeby mi pani sprawdziła, czy nie ma może więcej. Ona powiedziała, że to prawdopodobnie sprawdziła mi, że nie, że to prawdopodobnie ze zwrotu z online'a przyszło i próbowałam, tylko nie przez kod, tylko tam wpisując bordowa marynarka, no bo chodzi o bordową marynarkę. Próbowałam ją znaleźć, ale jej nie widzę na stronie. Jak tylko będzie, jak tylko mi się uda znaleźć, to Wam ją podlinkuję. No właśnie, znalazłam bordową marynarkę, ale to jest rozmiar 38 i wydaje mi się, że ona jest troszkę na mnie ciasna, natomiast stwierdziłam, że ona jest fajna fasonowo, ona jest w trendach i może się Wam spodobać. No i mi światło odłączyli, no ale dobra, część. Może się Wam spodobać po prostu. I tak pomyślałam, że wezmę, zmierzę i Wam pokażę i no najwyżej oddam, jak będzie jakaś tam, wiecie, mała, bo ja też wzięłam ją, narzuciłam po prostu na top. O, no tutaj jest tak, to no dobra, to biorę. <laughs> Także, żeby ją porządnie zmierzyć, to muszę to zrobić z Wami. I to jest marynarka bordowa. To jest ten fajny fason, taki wzorowany, znaczy wzorowany, taliowany, właściwie to jest więc żakiet, dwurzędowa. Trochę jak te marynarki, żakiety, które ja bardzo lubię z Zary, takie wiecie, przytaliowane i ten dół się tak mocno rozchodzi. I ona właśnie tak wygląda. No i mamy też kolor sezonu, więc pomyślałam, że może być dla Was ciekawa. 189 zł kosztuje. Tylko że tutaj skład chyba jest kiepski, o ile dobrze pamiętam. 74 poliester z wierzchu, 20 wiskoza, 6 elastan, podszewka 100% poliestru. I znowu, pamiętajcie, że to jest rzecz jesienna, więc jeżeli nie macie założenia, że odrzucacie całkowicie syntetyki, no to taka marynarka może się po prostu sprawdzić, nie? Może, ale nie musi. Także pokażę Wam, jak wygląda. Mierzymy. Dobra, to teraz chwila prawdy. Biustonosz z Bonprix, top z Mormoi, jakby co. Chwila prawdy i zobaczymy, czy ona mi się wydawała. Nie, ona nie jest za mała, ona jest dobra. No dobra, jak tak robię, to troszkę czuję, że ciągnie. Tak.
Ale patrząc na szerokość rękawów, boję się, wiecie, bo ten fason ma to do siebie dla mnie, na mojej sylwetce, że jak jest bardzo luźno tutaj, tak idealnie luźno, to tutaj jest zawsze za duży, bo ja mam dosyć szerokie ramiona, nie? I tutaj mam po prostu najszerzej, ale jest okej. I ładna jest, naprawdę jest ładna ta marynarka. Spójrzcie. Widzicie? To jest ten fason taki przytaliowany, który takim sylwetkom jak moja, czyli prostym sylwetkom tak naprawdę, dodaje właśnie wcięcia w talii. Na dole mam spodnie ze Stradivariusa, te takie szersze, granatowe. Fajnie to wygląda. Naprawdę fajnie, jak podwinęłam rękawy. Podoba mi się. To jest ten fason, który ja lubię. Tutaj mamy poduszki w ramionach i one są poszerzone dosyć, te ramiona, bo tak naprawdę szczyt ramienia ja mam gdzieś tutaj. No ale ja mam też okrągłe ramiona, bo mam tłuszcz po prostu na nich. Ale tutaj ta linia jest tak fajnie wyostrzona przez ten żakiet, nie tę marynarkę. Więc powiem Wam, że jestem na tak i bardzo mi się podoba to zestawienie z tymi spodniami, które zrobiłam. Ubiorę się tak w którymś momencie, jak będziemy gdzieś chodzić po galeriach, przeglądać jakieś kolekcje, to będziecie mogli zobaczyć. Dobra jest. Dobra jest. I ona ma w sobie w ogóle jeszcze elastyczność, tak czuję. Jak ją mocniej naciągnę, to że ona jest lekko elastyczna, taka właśnie, że ten materiał nie jest sztywny, nie jest taki, jest materiał i tyle. Maciek, proszę zejść z tych ubrań, więc jest spoko. Czekajcie, muszę Macia przegonić. No ja zaraz szału z nimi dostanę dzisiaj. No Maciek to jest mister Katastrofa w ogóle. Mój młody kupił sobie taki fajny, tilowy dywanik do pokoju. Taki sobie wymyślił. I tak leży ten dywanik i zawiozłam młodego do szkoły, <laughs> wracam do domu. I oczywiście jak się kot ma zżygać, to gdzie? Na dywanik. Zażygany dywanik. O, Maciek lubi sobie tak żygnąć. On ma alergie w ogóle pokarmowe. Ja to mam w ogóle z tymi kotami, słuchajcie. Kirosław ma astmę. I włączysz mi zaraz PlayStation po raz drugi, Kiro. Nie siedź na PlayStation. <laughs> Dobra, słuchajcie. Piszcie, co sądzicie. Nie będę opowiadać, bo wiecie, ja bym mogła godzinami. Piszcie, co sądzicie. Mi się bardzo podoba ta marynarka i zastanawiam się, czy sobie jej nie zostawić właśnie. Także piszcie, co wy sądzicie i idziemy dalej. Kirosław mi się właśnie zaczął dusić. Muszę mu zaraz dać tabletkę na astmę. Haha. Tak coś czułam już wczoraj, że się będzie dusił i że trzeba mu będzie dać tabletkę, bo już wczoraj jak mruczał, to to mruczenie było takie głębokie. No, ale mam mu dawać tabletki po prostu po ataku. Tak mi doktor powiedział. Kolejna rzecz, którą kupiłam za 20 parę też zeta i nie wiem, czy to nie będzie na mnie za duże. Za 22 chyba 99 z tego, co tutaj widzę. To są leginsy z fakturą Węża. <laughs> Czy krokodyla? Poczekajcie, muszę się przyjrzeć, bo krokodyl bardziej. Krokodylowa jakby skóra, o, taka delikatna faktura. Leginsy, po prostu leginsy na gumce tutaj u góry, tylko że tutaj był tylko rozmiar XL i ja go po prostu wzięłam. Stwierdziłam, że za taką kasę to też wezmę. No jak będzie, wiecie, za dużo, no to zwrócę, to też nie ma problemu większego. Zwykłe leginsy, no wydają się duże. Zwykłe leginsy z przeszyciem tutaj takim z przodu. Też mogą całkiem fajnie zagrać właśnie w jesiennych stylówach. Czarne, nie bardzo błyszczące. Tutaj w tym momencie lampy odbijają, więc to się bardziej błyszczy niż tak przy naturalnym świetle, wiadomo. Ale pomyślałam, że spoko, zobaczymy. Także nie będę się tutaj może jakoś rozgadywać. Tu będzie pewnie poliester coating poliuretan. Tak, poliester z poliuretanem. Zmierzmy i zobaczmy, czy to w ogóle jest na mnie dobre.
Okej, słuchajcie. <laughs> Są za luźne. Tutaj jeszcze to jest fajnie na nogach, ale tutaj... Tu jest po prostu za dużo to na mnie. A nie ma tutaj żadnych szlufek, bo jeszcze jakby jakieś szlufki były, żeby można było sobie, wiecie, ścisnąć je jakoś bardziej, to spoko, to by były do ogrania w ten sposób, ale nie. I też wyglądają tak... Trochę taka Karen. Tak mi się kojarzą. Chociaż ja takie mam, lubię. I bardzo mi się spodobał przede wszystkim ten właśnie to tłoczenie tutaj, że jest. Ale ono jest też na tyle nie delikatne, że w sumie jak tak patrzę na siebie, to go nie widzę, więc no. <laughs> To by było na tyle mojej radości, że dopadłam za taką małą kasę takie fajne <laughs> rzeczy. To też idzie do zwrotu.
I ostatnia rzecz na dziś to też jest nowa kolekcja i jest to marynarka, zielona tym razem, taka oliwkowo-zielona. Ona kosztowała 169 zł. Mam tutaj rozmiar L i ona jest taka fakturowana. Spójrzcie. Ona jest taka melanżowa i jeszcze fakturowana w oliwkowej właśnie zieleni, dłuższa i z takimi przymarszczonymi rękawami. Ją też na siebie zarzuciłam i wydaje mi się, że ona jest na mnie za duża, ale może to tak ma być. Natomiast też pomyślałam, że fajna, cena nie jest jakaś wielce wygórowana, to Wam pokażę po prostu. Także też ją po prostu kupiłam. Taka dłuższa, ona jest dłuższa po prostu, taka dłuższa, większa, mamy tutaj lekkie poduszki w ramionach, no i właśnie całkiem fajny materiał i modny kolor, który jest też kolorem fajnym, dosyć łatwym w stylizacji i też do wielu rzeczy pasuje. I tutaj z wierzchu mamy tak, 52% to jest wiskoza, 47% poliester, 1 elastan, no a podszewka jest to 100% poliestru, ale to nie jest taki śliski, jakiś satynowy, tylko taki, który przypomina trochę, w dotyku może nie, ale tak wizualnie, nie wiem, dobra, nieważne. <laughs> Nieważne co myślałam, to nieistotne. Także taka dłuższa właśnie, w fajnym kolorze, takim zgaszonym, zmierzmy.
I zielona marynarka, zaraz Wam pokażę.
No ona też fajna jest, kurczę, tylko tutaj muszę zrobić jedną rzecz, żebyście dobrze to widzieli. Obniżyć i odsunąć jeszcze, o. Bo ona jest taka długa, długa. Taka dość, prawie że do połowy uda, spójrzcie. Więc jest to taki przeskalowany fason, to trzeba przyznać, ale jest fajna. Natomiast gdybym miała wybierać, to chyba bardziej mi się ta bordowa podoba. Chociaż obie mi się podobają, no ta też mi się podoba. Fajne jest to przymarszczenie rękawów, że tutaj nie ma tego takiego zapięcia, bo ono tak troszkę trąci myszką. Ja tak mam takie marynarki, ale to, że ona jest tylko przymarszczona i tutaj jakby nie trzeba się tym niczym przejmować, że jest coś więcej, to też mi się podoba. Poza tym mamy tutaj, wiecie, nadgarstki, które są szczupłe, więc w kontraście do tego przeskalowania tej marynarki dają takie jakby wrażenie, że jest lżej trochę, nie? Fajny kolor, tu mamy zapięcie jednorzędowe w ten sposób, no ale ja nie zapinam marynarek, więc raczej, chociaż mam takie, które lubię zapiąć. Jest okej. Jest okej, podoba mi się tak wizualnie, fajna jest. I też taka bardzo na luzie, nie? Bo tamta ma w sobie taki troszeczkę sznyt elegancji, a ta jest taka totalnie chill, ale chyba z tych dwóch wolę jednak tamtą. Nie wiem. Co wy sądzicie? Którą byście wybrały? Czy bordową, czy zieloną? Ciekawa jestem, także to by było na tyle, słuchajcie. To wszystko, co ze mną zostanie. Na pewno ze mną zostaną obie bluzy. Prawda jest taka, że jeszcze nie nakręciłam, mimo że film się już kończy, spódnicy i leginsów, bo najpierw kręcę na mniejszym kadrze, <laughs> więc nie wiem. Tak, zakrzywienie czasoprzestrzeni z Agnieszką. Kurczę, powiem Wam, że gdyby nie to, że tak trochę dużo kasy wydałam w tym H&M-ie, to bym sobie tę marynarkę też zostawiła, ale ona nie jest mi do szczęścia niezbędna. Bluzy na pewno zostaną, chyba ta bordowa marynarka, a tę chyba zwrócę. Także ogólnie to, co już do tej pory zmierzyłam, <laughs> oprócz tych dwóch bardzo tanich rzeczy, mi się podoba. Wypiszcie, co Wam się podobało już z całego filmu, Wy możecie wybierać. I widzimy się w kolejnym filmie. Pa!